Hej, hej! Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś na stole mamy miksik, w którym jest koniczynka, pensja, owocówka, dużo kasy, I love neon cash, ekstra pensja i lawendowe dziewięć. Cały miksik jest wart dwadzieścia sześć złotych. No i zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Bez zbędnych słów jedziemy z koksem, a zaczniemy sobie od koniczynki. Numerek dziewięćdziesiąty dziewiąty i szukamy tej koniczynki. A mamy tutaj drzewko, wiewiórę, ślimaka, niżej ryba, klucz i wiśnie. Także, kochani, niestety koniczynka przegrana, bo żadna koniczynka nam się tutaj nie pojawiła w zdrapce. A na stole już pensja z numerkiem czterdziestym siódmym i szukamy wygrywających liczb. Albo dwa razy napisu pensja. A wygrywają tutaj dwadzieścia i dziewiątka. A dają nam dwanaście. I kochani, mamy dziewiątkę, czyli mamy wygraną. Fajnie się zaczyna nasz draping. Dalej mamy pensję dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery i na samym końcuszku mamy dwadzieścia sześć. A pod dziewiątką mamy zwrocik dwa złote. Także fajnie, pierwsza zdrapka jest wygrana, kontrolne literki C. No już mamy jedną, tylko poszukamy sobie drugiej. I otóż to, mamy trzy razy C i wygraliśmy dwa złote. No to teraz owocowa z numerkiem trzydziestym szóstym i ruszamy z tą sałatką owocową. A zaczynamy od wiśni i cytryny. Cytryna się tu ulokowała na górze. Tu jeszcze ich kilka mamy. Troszkę kwasku z nich, z nich wyciśniemy. Wiśnie też się znajdą.
A tu jeszcze jedna jest na dole schowana. No dobra, to jedziemy dalej. A dalej mamy truskawę i arbuza. No, arbuzy tu się ładnie ustawiły w rządku. Tu mamy kilka truskawek. I to na tyle. A więc kolejne owoce. Brzoskwinia, pomarańczka. O, tu ładnie pomarańcze się ustawiły. To lecimy dalej. Winogrono i ananas. Winogron kilka mamy. Ananasy z naszej klasy też są. I to na tyle. A więc teraz pora na melona i gruszkę. Gruszki są, melony też. No dobra, lecimy dalej. Banan i karambola. Karambole są tylko dwie, ale bananków też jest malutko. No, do chociażby jednej linii troszkę nam jeszcze brakuje. A już przyszedł czas na borówy i kokosa. Zaraz zobaczymy, czy nam coś pomogą tutaj. Kokosy wygarnięte. Tutaj borówki, cały pionowy rządek. Ale niestety żadna linia nam się nie utworzyła. Troszkę owoców nam zabrakło, a więc zdrapkę mamy pustą. Kontrolne literki różne. No i tak właśnie jest. Zdrapka pusta. Także lecimy dalej. Teraz mamy tutaj dużo kasy z numerkiem dwudziestym i szukamy albo pliku, albo wygrywającej liczby. A wygrywają nam tutaj dwanaście.
trzydzieści, jedenaście i trzydzieści trzy. Także tych liczb szukamy tutaj. A zaczynamy od trzydzieści dwa, czyli zdeczka za mało, szesnaście, jedynka, trzynaście i dwadzieścia siedem. W górnym rządku się nie udało, a więc szukamy teraz niżej. dwadzieścia osiem, czternaście, trójka, dziewiętnaście i ostatnia szansa. No siedemnaście. To nie jest nasza wygrywająca liczba, a więc zdrapkę mamy pustą. No to kolejna piąteczka w obroty I Love Neon Cash z numerkiem dwudziestym dziewiątym i tutaj również szukamy takiego pliku albo wygrywającej liczby. A wygrywają nam tutaj dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, siedemnaście i dwadzieścia osiem. Tak jak nam po kolei się ustawiły ładnie liczby. No ciekawie, więc zobaczymy teraz tutaj, co słychać tu poniżej. Mamy trzydzieści pięć, siedemnaście, mamy wygraną, fajnie. Kolejna jest osiemnastka, trzydzieści sześć, trzydzieści. Zjeżdżamy ciut niżej, mamy czternastkę, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, no jeszcze jedną, dwudziestkę szóstkę i będzie fajnie. No mamy trzydzieści dwa i na końcu mamy czwórkę. Także kochani, trafiliśmy tutaj siedemnastkę, a pod nią, o, mamy piętnaście złotych. No fajnie, fajnie. Kawałeczek mi się odkryło, myślałam, że to będzie piąteczka, ale bardzo miłe zaskoczenie. Kontrolne literki mamy G i wygraliśmy tutaj piętnaście złotych. No super. A więc teraz czas na ekstra pensję z numerkiem czterdziestym pierwszym i jedziemy. Wygrywające liczby. Zobaczcie, zaczynamy znowu siedemnastką. Dalej mamy trójkę, osiemnaście i dwadzieścia dziewięć.
A nasze liczby: oboczek czwóreczka, dwadzieścia siedem, trzynaście, siódemka, dwadzieścia pięć. A więc teraz troszkę niżej. Zaczynamy od osiemnastki i mamy wygraną. Także super. Kolejna zdrapka wygrana, a dalej mamy dwadzieścia jeden, dwanaście, dwójka i na końcu ekstra pensja. A pod osiemnastką trafiliśmy o dyszkę. Też fajnie, więcej niż zwrocik. Kontrolne literki w tym wypadku na dziesięć złotych to są literki E. Także fajnie. No i ostatnia zdrapka na dziś, lawendowe dziewięć z numerkiem dziewiętnastym. No i jak w tytule szukamy tej dziewiątki. A mamy szóstkę, dalej jest czwórka, ósemka, trójka, czwórka, piątka, ósemka, no już niedaleko od ósemki do dziewiątki. Dalej mamy siódemkę, kolejna siódemka i na końcu mamy trójkę. No niestety dziewiątka się nie pojawiła, a więc zdrapkę mamy pustą.
I zakończenie jest szczęśliwe, bo pomimo czterech zdrapek pustych trafiliśmy w I Love Neon Cash piętnaście złotych, w ekstra pensji kolejna dyszka i w pensji trafiliśmy też dwójeczkę. Na dwadzieścia sześć złotych wydane mamy dwadzieścia siedem wygrane. Także cała złotówa na plusie, a ja się już żegnam z Wami. Dziękuję Wam bardzo za towarzyszenie mi w dzisiejszej zabawie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!